Rondo turbinowe zostało stworzone z myślą, by ułatwić i zrobić bardziej bezpiecznym przejazd przez skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Przede wszystkim należy przed wjazdem na to rondo, na to skrzyżowanie, wybrać właściwy pas. A więc w zależności od tego, czy jedziemy na wprost, czy skręcamy w którąś stronę, wybieramy właściwy pas. W tym przypadku pojedziemy prosto. Zostajemy na pasie, którym jesteśmy. Jak widać, strzałki na jezdni wskazują nam kierunki ruchu. Podjeżdżamy do ronda. Upewniamy się możliwości wjazdu. W tym przypadku musimy poczekać chwilkę, by przepuścić pojazdy nadjeżdżające z lewej strony. Wolne jest, więc wjeżdżamy. Wjeżdżamy i jedziemy swoim pasem, a więc trzymamy się środka tego pasa, nie zmieniamy go. Dajemy kierunkowskaz w prawo, zjeżdżamy z ronda. Drugi przypadek, jedziemy z drugiej strony, tym razem zjeżdżamy z jednego pasa ruchu i w tym przypadku pojedziemy sobie w lewo. A więc podjeżdżamy do ronda, upewniamy się możliwości wjazdu, wjeżdżamy do środka ronda i jedziemy tym pasem, nie zmieniając go w żaden sposób. Kierunkowskaz w prawo, zjeżdżamy ze skrzyżowania. Kolejny wariant. Tutaj mamy dwa pasy ruchu. Jedziemy, zawracamy w zasadzie. Zajmujemy lewy pas, który służy nam do skrętu w lewo oraz do zawracania. Podjeżdżamy do skrzyżowania, upewniamy się możliwości wjazdu. Wjeżdżamy, wjeżdżamy na pas środkowy i cały czas kontynuujemy jazdę, trzymając się wybranego pasa ruchu. Mijając przedostatni zjazd, kierunkowskaz w prawo, zjeżdżamy i kontynuujemy jazdę.